Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. E, wracamy do browaru Nook, e, albo Nook, e, nigdy nie jestem pewien, ale chyba jednak Nook. E, browar Nook i piwo Czas na przerwę. Czas na przerwę, czyli White I P A. E, to jest jedno chyba z trzech piw, które się pojawiły w tym pierwszym rzucie oferty właśnie tego browaru. Mają się wkrótce pojawić, albo już może się pojawiły nawet piwa kolejne. Jeżeli do mnie dotrą, to oczywiście w którymś momencie się na kanale zapewne pojawią. Tutaj mamy White I P A. White I P A fajna sprawa, pod warunkiem, że jest dobrze zrobiona, jak każdy styl. <laughs> Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Co na temat tego piwa możemy przeczytać? Ekstrakt czternaście procent, alkohol pięć przecinek siedem procent, goryczka tutaj w skali graficznej browaru wyrażona jako cztery i pół na dziesięć. Jeśli chodzi o składniki, mamy wodę, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiele amerykańskie, to wiemy z opisu, skórka słodkiej pomarańczy, kolendra i drożdże. Piwo uwarzone w browarze w Błoniu. To jest informacja tutaj również, której nie mamy na etykiecie, ale którą, którą w tym momencie mogę podać. White I P A. No zobaczymy. Data przydatności dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piwo, tu akurat mam cenówkę. Piwo kosztowało sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zatem sięgam po otwieracz. Biały goły kapsel, także tutaj żadna atrakcja dla kolekcjonerów. Otwieram zatem po prostu, co w aromacie z butelki. Delikatnie czuć cytrusy, może to właśnie ta skórka, skórka pomarańczy. Jest trochę takiej nutki kolendrowej, lekko perfumowanej nawet. No, jest ta nuta taka pomarańczowa, cytrusowa, jest trochę kolendry, czuć gdzieś tam słodowość taką dosyć konkretną, dosyć wyraźną. Zobaczymy. Szkło firmowe tym razem browaru Nook do kompletu z piwem. No i zobaczymy, jak wypadnie po przelaniu do szkła. Całkiem zresztą ładnego. Jeśli chodzi o barwę, no to jest taka delikatnie przybrudzona żółć, idąca lekko w kierunku pomarańczy. Piwo wyraźnie zmętnione. No generalnie te white tipy czasami tak właśnie wyglądają, czyli nie jest na pewno za ciemne. Może mogłoby być trochę jaśniejsze, nie byłoby źle, ale Nie ma raczej tutaj z tym jakiegoś problemu poważniejszego. Jeśli chodzi o pianę, no piana jest niestety licha. Zbudowała się bardzo tutaj cienka warstewka, która chyba jednak będzie mieć tendencję do szybkiej redukcji i za chwilę możemy tej piany już w ogóle nie mieć. Jest ten kożuszek taki bardzo, bardzo tutaj mm, niepewny, tak bym go określił. Co w aromacie ze szkła? No, otworzył się bardziej ten aromat, wyraźnie czuć te nuty pomarańczy, wyraźnie czuć akcent kolendry. Mam wrażenie, że gdzieś jest tam taka delikatna nutka minimalnie utleniona, taka, taka leciutko miodowa, ale jest kolendra, bez dwóch zdań, wyczuwalna wyraźnie. Jest właśnie ten akcent cytrusowy, najprędzej bym właśnie powiedział, że to jest ta mm, skórka pomarańczy. Jeśli chodzi o aromat odchmielowy, no to tutaj on nie jest jakoś, bym powiedział, wyraźnie zaznaczony. Przynajmniej no, w bukiecie tego piwa jakoś tutaj nie za bardzo on, on wychodzi. Najbardziej wychodzi kolendra, nuta cytrusa, obstawiam tutaj właśnie skórkę pomarańczy, plus takie mm, akcenty już bardziej odsłodowe, bo czuć taką w aromacie trochę właśnie słodowość, może nawet właśnie taką pszeniczną powiedzmy. No, przy czym ta kolendra mam wrażenie, że coraz wyraźniej wyczuwalna, zatem próbujemy. Czas na przerwę. White I P A, browar Nook, wasze zdrowie. Dość rześki smak, z wyraźnie takim cytrusowym profilem. Jest taka charakterystyczna odsłodowa nuta pszeniczna, taka, która się właśnie pojawia też w witbirach. Taka lekko ciastkowa, lekko biszkoptowa. Pojawia się tutaj coś takiego i myślę, że dobrze, dobrze pasuje do charakteru White I P A. Ogólnie piwo jest bardzo delikatne. Goryczka jest bardzo, bardzo niska. Wręcz bym powiedział nawet, że jest nikła. Nie uważam, żeby White I P A akurat było tym stylem, w którym ta goryczka musi być najbardziej wyraźna, najbardziej konkretna. Ale z drugiej strony nie powinniśmy popadać w żadną skrajność. A ja mam trochę wrażenie tutaj, że, że tej goryczki jest po prostu za mało. Za mało jest tego charakteru jednak I P Y, która no coś tam goryczkowego powinna mieć w sobie. <clears throat> Smak jest mocno zdominowany przez nuty cytrusowe. Bardzo wyraźnie też gdzieś tam w ustach, w aftertaste kolendra wyczuwalna.
Retronosowo tak samo kolendra, ale też właśnie ten taki trochę biszkoptowy, taki zbożowo-pszeniczny akcent. Nie można powiedzieć, żeby piwo mm, było słodkie. Ono jest dość wytrawne. Ta baza słodowa e, w smaku jest zaznaczona bardzo delikatnie, e, ale przy tak niskiej goryczce mm, no jest takie trochę poczucie, że jednak może za bardzo się oddalamy od, od tego India Pale Ale. Wiadomo, że White I P A się rządzi trochę swoimi prawami, ale jednak wydaje mi się, że powinno się tutaj więcej zadziać, także jeśli chodzi o aromat chmielowy, bo aromat w tym piwie jest mocno zdominowany przez dodatki, przez kolendrę i przez skórkę pomarańczy. Gdyby to zabrać, to mam wrażenie, że mielibyśmy ten aromat bardzo nijaki, taki właśnie typowo słodowy, bez żadnych, bym powiedział, atrakcji specjalnych. Mówię, w bukiecie cytrusy na czele z pomarańczą, kolendra. Ogólnie nie jest to na pewno złe piwo, w tym sensie, że jest jak najbardziej do wypicia. Nie ma żadnych wad, które by jakoś odrzucały i tak dalej. Natomiast no, jest mało wyraziste, jest mało wyraziste. Nawet w kategorii White I P A jest mało wyraziste. Fajne jest to, że czuć kolendrę i czuć skórkę pomarańczy. Niektórzy gdzieś tam się zetknąłem z takimi opiniami, twierdzili na temat tego piwa, że jest skrajnie kolendrowe, że ta kolendra zabija wszystko. Nie zgadzam się z tym. Akcent kolendry jest wyraźny, ale na pewno nie jest tutaj jakiś, nie wiem, przytłaczający. Nic z tych rzeczy. Przynajmniej w mojej butelce. Dużym plusem jest to, że jest dość rześkie. Jest dość rześkie, jest orzeźwiające, nie jest przyciężkawe w żaden sposób. Goryczka, tak jak mówię, niska. To właśnie jest taka goryczka, która jakby <laughs> powoduje, że jest bardziej przechył, w tym przynajmniej aspekcie jest bardziej przechył w kierunku Witbiera niż w kierunku, w kierunku India Pale Ale. Ma coś w sobie to piwo, a jednocześnie czegoś w nim brakuje. <laughs> Czyli w sumie <laughs> tak jak to często bywa z piwami z polskiego rynku kraftowego, ma coś w sobie, ale czegoś mu brakuje. No i to jest, myślę, dość trafne podsumowanie czasu na przerwę, czyli White I P A z browaru Nook. Jeżeli piliście, to podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.